Dzień dobry Państwu! Damian Adamus się kłania i zapraszam na komentarz chiński. Dziś powiem kilka słów na temat niedawno zakończonego czwartego plenum XX Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Chin. Na tym plenum, na tym spotkaniu chińskich partyjniaków przyjęto założenia dotyczące kolejnego, 15 już planu pięcioletniego. Na plenum działo się wiele nie tylko z perspektywy gospodarczej, ale również politycznej i od tych kwestii politycznych zaczniemy. Pierwsza ważna kwestia to frekwencja na plenum. Frekwencja sięgająca 84% na 205 członków komitetu centralnego obecnych było 168 członków, a na 171 ich zastępców było obecnych jedynie 140. Siedmiu. Najniższa frekwencja od kilkudziesięciu lat, od czasów Mao Zedonga. Co to oznacza? Jest to przejaw przede wszystkim rosnącej kampanii antykorupcyjnej, w ramach której Xi Jinping, można powiedzieć, zwiera partyjne szeregi, walczy z rozpustą, walczy z taką degradacją moralną wśród chińskich partyjniaków. Ma to na celu właśnie ukrócenie z jednej strony korupcji, a z drugiej strony centralizację zarządzania i jasne pokazanie, kto rządzi. Drugą ważną kwestią jest dymisjonowanie dziewięciu wysokich rangą wojskowych. Ośmiu z nich należało do Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Chin, co pokazuje, jak wysoko w tej hierarchii polityczno-wojskowej byli oni usadowieni. Co więcej, wśród tych dziewięciu wysokich rangą oficerów mamy tak naprawdę zdymisjonowanego drugiego najważniejszego generała w chińskiej armii ludowo-wyzwoleńczej. Trzecia, trzecia osoba, jeżeli chodzi o tą hierarchię polityczno-wojskową, Xi Jinping jest przewodniczącym. Centralnej Komisji Wojskowej, która sprawuje zwierzchnią władzę nad armią. Potem mamy pierwszego wiceprzewodniczącego, którego, którym jest Zhang Youxi. No i zdymisjonowano tutaj He Weidonga, będącego w tym całym układzie polityczno-wojskowym trzecią osobą. Druga osoba, najważniejsza w armii trzecia w systemie polityczno-wojskowym, co pokazuje... Pokazuje skalę, pokazuje jak istotna była to zmiana, jak istotny człowiek został usunięty. Takiej czystki wojskowej nie widzieliśmy w, China, w Chinach od dziesięcioleci, co też pokazuje, że Xi Jinping tutaj z, chce zewrzeć szyki. Zwiększyć kontrolę nad armią, jednocześnie ukrócić procedury korupcyjne. Być może wynika to również z faktu, że Xi Jinping jest niezadowolony, jeżeli chodzi o postępy w modernizacji armii, postępy w zakresie gotowości bojowej Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej wobec faktu, że no, sytuacja międzynarodowa się zagęszcza i gorący konflikt militarny choć ja osobiście w niego nie wierzę, to staje się on jednak coraz bardziej prawdopodobny. Staje się on prawdopodobny. Sama komunistyczna partia Chin widzi to zagęszczające się środowisko międzynarodowe, więc zanim przejdziemy do kwestii gospodarczych, warto złapać pewien szerszy kontekst tego, jak elity partyjne komunistycznej partii Chin rozumieją i analizują i przewidują bieg Wypadków w najbliższych latach, jeżeli chodzi o otoczenie międzynarodowe. W komunikacie prasowym wydanym po tym czwartym plenum możemy przeczytać następujące kilka zdań. Na arenie międzynarodowej przyspieszają głębokie zmiany nieobserwowane od stulecia, wraz z głębokimi korektami w międzynarodowej równowadze sił. Chiny dysponują wieloma czynnikami sprzyjającymi proaktywnemu zarządzaniu przestrzenią międzynarodową i kształtowaniu otoczenia zewnętrznego. Jednocześnie świat zmaga się z powiązanymi transformacjami i turbulencjami, a konkurencja między mocarstwami staje się coraz bardziej złożona i intensywna. Chiny zatem widzą świat coraz bardziej rozchwiany, niestabilny i nieprzewidywalny. Do takiego świata Muszą się przygotować w kontekście odporności i gospodarki, i temu właśnie poświęcony jest 15. Plan pięcioletni. Chiny uważają technologię za klucz do potęgi. To właśnie na polu technologii, według Komunistycznej Partii Chin, rozegra się najważniejsza batalia o światowe przywództwo. Zatem 15. Plan pięcioletni jest bardzo, bardzo mocno skupiony na kwestiach technologicznych. Jest on zasadniczo w dużej mierze kontynuacją poprzedniego planu pięcioletniego, pewnym uzupełnieniem kierunków politycznych, kierunków gospodarczych wyznaczonych w ostatnich latach. Taką główną osią poprzedniego planu pięcioletniego była strategia podwójnego obiegu, podwójnej cyrkulacji, gdzie mieliśmy obieg wewnętrzny, skupiony na popycie krajowym, na innowacjach, na samowystarczalności w kontekście technologii. Ten obieg wewnętrzny miał być najważniejszy, uzupełnieniem tego obiegu miał być obieg zewnętrzny, czyli handel i inwestycje zagraniczne. Chiny wtedy już jasno pokazały, że stawiają na rozwój endogeniczny, rozwój oparty o wewnętrzne czynniki wzrostu. Przez te pięć lat sytuacja międzynarodowa jeszcze się zagęściła. Pakiety sankcji technologicznych i ograniczeń w dostępie do technologii ze strony przede wszystkim Stanów Zjednoczonych skłoniły Chiny do jeszcze mocniejszego postawienia na samodzielność technologiczną. Zatem w centrum 15 planu pięcioletniego mamy technologię, niezależność technologiczną. Mamy również przewodzenie technologiczne, to znaczy Chiny już nie chcą jedynie gonić Zachodu, gonić liderów technologicznych. Chiny mają ambicje, by wyznaczać ścieżki przełomowych innowacji, być liderami w tych przełomowych wynalazkach. Chiny chcą wyznaczać własne standardy, kształtować i kreować własne innowacje. Chiny chcą być liderem nowych przełomów technologicznych, tak żeby to państwa. Ościenne państwa Zachodu po prostu w jakiś sposób były od Chin uzależnione. Jednocześnie złożone środowisko międzynarodowe powoduje, że Chiny stawiają na własną niezależność w kontekście tych technologii, tak, żeby nie być uzależnionym od zewnętrznych dostawców, zewnętrznych partnerów technologicznych. Porównamy teraz dwa komunikaty, w komunikacie z 5 plenum 19 Komitetu Centralnego z roku 2020, 2020 znalazło się stwierdzenie, że zdolność innowacyjna zostanie znacząco zwiększona. W najnowszym komunikacie, w części opisującej kluczowe cele kolejnego 15 planu pięcioletniego, stwierdzono, że poziom samowystarczalności i samowzmocnienia w nauce i technologii zostanie znacząco zwiększony. Pięć lat temu mieliśmy nacisk na same innowacje i zdolność do kształtowania innowacji. W tym planie pięcioletnim, czy w tych założeniach, jest duży nacisk położony właśnie na tą samowystarczalność i samo wzmocnienie, niezależność technologiczną, co wiąże się, jak wspomniałem, z różnymi ograniczeniami, zwłaszcza w sektorze półprzewodników ze strony Stanów Zjednoczonych. Co zatem zawiera ten chiński plan pięcioletni? To do końca jeszcze nie wiadomo, jeżeli chodzi o konkretne cele ilościowe, ponieważ na tym plenum przyjęto założenia do tego planu. Te założenia, wraz z ich takim opisem, zostaną ogłoszone w ciągu najbliższych dni. Na razie mieliśmy konferencję prasową po plenum, gdzie chińscy partyjniacy, chińscy przywódcy polityczni. Omówili poszczególne aspekty, poszcz poszczególne założenia, natomiast nie ma ich w takiej formie skondensowanej, w formie jednego dokumentu. Ten dokument powstanie w ciągu, prawdopodobnie zostanie ogłoszony w ciągu najbliższego tygodnia, no i na jego bazie dopiero powstanie całościowy plan pięcioletni, już z konkretnymi miernikami, z konkretnymi celami dotyczącymi wzrostu, konkretnymi celami liczbowymi. Dotyczącymi właśnie postępów gospodarczych, społecznych i tak dalej. Ten plan zostanie ogłoszony i przyjęty w marcu przyszłego roku podczas tak zwanych dwóch sesji, a następnie będzie wdrażany gospodarczo. Jakie cele będą przyświecać kolejnej chińskiej pięciolatce? Na to pytanie możemy odpowiedzieć na podstawie konferencji prasowej zorganizowanej po zakończeniu czwartego plenum. Na tej konferencji wystąpiło kilku ważnych chińskich dygnitarzy, którzy omówili poszczególne aspekty, założeń, które niebawem zostaną opublikowane. Na tej konferencji wystąpił m.in. Han Weixiu, wiceminister odpowiedzialny za codzienną pracę w Biurze Centralnej Komisji do Spraw Finansowych i Gospodarczych. Mamy tu siedem celów, siedem takich obszarów, które będą szczególnie eksploatowane w najbliższej pięciolatce. Pierwsze to postępy w zakresie wysokiej jakości rozwoju z utrzymaniem wzrostu gospodarczego w rozsądnym zakresie i zauważalnym wzrostem konsumpcji gospodarstw domowych. Drugie to jest znacząca poprawa poziomu samowystarczalności naukowej i technologicznej oraz samodoskonalenia wraz z przełomami w kluczowych technologiach oraz głębszą integracją innowacji naukowych i technologicznych z innowacjami Przemysłowymi, czyli Chiny stawiają nie tylko na naukę dla nauki, ale również innowacje wdrożeniowe, innowacje wdrożeniowe przede wszystkim w przemyśle. Kolejnym celem są nowe przełomy w kompleksowym pogłębianiu reform, solidniejszym systemem socjalistycznej gospodarki rynkowej oraz bardziej dojrzałymi systemami i mechanizmami otwierania się na wysokie standardy. Tutaj chodzi bardziej o kwestie wewnętrzne wdrażania reform. Podejścia do inwestycji zagranicznych, promowania tych jakościowych inwestycji zagranicznych, tych, które zwiększają potencjał Chin w kluczowych dla nich obszarach, ale również otwieranie się na różne umowy międzynarodowe, które podwyższają standardy gospodarowania. Wyraźny wzrost poziomu kultury społecznej z silniejszym zaufaniem kulturowym i trwałym wzmocnieniem soft power Chin postawienie na kwestie kapitału społecznego, zaufania społecznego, które z perspektywy takich szeroko rozumianych instytucji społecznych jest bardzo ważne. No i soft power Chin, czyli przedstawianie Chin jako takiego atrakcyjnego państwa, atrakcyjnego partnera na arenie międzynarodowej i kupowanie sobie w ten sposób przychylności opinii publicznych w innych państwach. Mamy też ciągłą poprawę jakości życia ludzi wraz z postępem w zakresie wysokiej jakości zatrudnienia oraz zauważalnym wzrostem poziomu równego dostępu do podstawowych usług publicznych. Kolejnym celem jest znaczący postęp w budowaniu pięknych Chin. To takie określenie ukute przez Xi Jinpinga związane z celami klimatycznymi i zaprzestaniu erodowania środowiska naturalnego w, Chin, w Chinach. Ostatnim celem jest bardziej skonsolidowana tarcza bezpieczeństwa narodowego ze skutecznym zapobieganiem i eliminowaniem zagrożeń w kluczowych obszarach. Podsumowując, możemy powiedzieć, że mamy tutaj trzy kluczowe obszary. Pierwsze to jest gospodarka, wysokiej jakości wzrost, oparcie o rozwoju technologicznego. O własne czynniki, o wewnętrzne czynniki rozwoju, budowanie w taki sposób odporności państwa na tą napiętą sytuację międzynarodową, uodpadnianie łańcuchów dostaw, samowystarczalność technologiczna i gospodarcza to są kierunki, w których Chiny będą dążyć. Druga kwestia to są. E, Usługi publiczne, konsumpcja i dobrobyt ludności. Dość dużo w porównaniu do poprzednich planów miejsca poświęcono właśnie na te kwestie, o czym powiem nieco więcej później. No i trzeci wymiar bezpieczeństwo, przeplatający się z dwoma poprzednimi. Bezpośrednie odniesienie mamy w tym ostatnim celu, natomiast te wszystkie kwestie związane z niezależnością technologiczną i przemysłową i gospodarczą mają ścisły związek z szeroko rozumianym bezpieczeństwem. Warto też zarysować pewne ramy, w ramach których będzie ten plan pięcioletni funkcjonował. Tutaj powołam się również na konferencję prasową po czwartym plenum i wypowiedź, Jiang. Jin Chuana, czyli dyrektora Centralnego Biura Badań Politycznych Komunitetu, Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Chin. Ten think tank jest odpowiedzialny za analizy i redagowanie kluczowych dokumentów ideowo programowych I Jiang Jin-chuan stwierdził, że te propozycje i cały plan ma być, ma być zgodny z tak zwanymi zasadami z sześciu podtrzymywań. Podtrzymywanie ogólnego przywództwa partii, podtrzymywanie podejścia skoncentrowanego na ludziach, podtrzymywanie wysokiej jakości wzrostu, podtrzymywanie kompleksowo ogłębiających się reform, podtrzymywanie połączenia skutecznego rynku i kompetentnego rządu i podtrzymywanie równowagi między rozwojem a bezpieczeństwem. Ważną kwestią w kontekście gospodarki jest też zawarcie takiego stwierdzenia o ścisłym zintegrowaniu inwestycji w aktywa materialne z inwestycjami w ludzi. To ma duże znaczenie z perspektywy chińskiego modelu gospodarczego, który jest mocno niezrównoważony. Udział inwestycji w chińskim PKB. Tak Dość prostych często inwestycji w stylu lania, lania betonu, czy to inwestycji mieszkaniowych, czy infrastrukturalnych, czy w ostatnich latach inwestycji w rozbudowę mocy produkcyjnych przemysłu, ten udział inwestycji w chińskim PKB jest bardzo wysoki, co generuje szereg nierównowag gospodarczych, generuje też bardzo duże. Marnotrawstwo zasobów. Jeżeli sobie spojrzymy na przyrost zadłużenia w ciągu ostatnich 10-15 lat w Chinach, to ten przyrost zdecydowanie przewyższa wzrost chińskiego PKB, co skutkuje tym, że ogólne zadłużenie Chin sięga około 300% ich PKB. Ten niezrównoważony model należy rebalansować w stronę konsumpcji kosztem inwestycji. To wydaje się zostało zauważone przez komunistyczną partię Chin, ale to też nie jest nic nowego, to mówienie o konieczności oparcia, oparcia wzrostu o konsumpcję. O tym w Chinach mówi się od, myślę, że ponad już dekady, natomiast nie przekłada się to na działania polityczne. Zobaczymy, czy tym razem przełoży się to na. Działania polityczne, ponieważ te wspomniane inwestycje w ludzi prawdopodobnie oznaczają właśnie inwestycje w, inwestycje w edukację, w kompetencje chińskich pracowników, czy inwestycje w sieć zabezpieczeń społecznych. To wszystko jest niezbędne z perspektywy gospodarczej, aby nieustannie rosła chińska produktywność, a z drugiej strony jest to bardzo ważne w kontekście pobudzenia konsumpcji, ponieważ brak takiej Szerokiej siatki zabezpieczeń społecznych powoduje, że Chińczycy mało konsumują, bardzo dużo oszczędzają na czarną godzinę, oszczędzają na edukację dzieci, która jest bardzo droga, i po prostu ten udział konsumpcji w PKB jest bardzo niski w porównaniu do innych gospodarek rozwiniętych. Jednak, tak jak wspomniałem, o tym pobudzeniu konsumpcji mówi się w Chinach bardzo długo, natomiast nie przełożyło się to na konkretne działania polityczne, ponieważ ten systemowy model wspierania produkcji, przejście z tego modelu szerokiego subsydiowania produkcji do bardziej oparcia wzrostu na konsumpcji niesie za sobą szereg ryzyk gospodarczych. Natomiast no, jest to chyba temat na Osobną dyskusję. Moim zdaniem, papierkiem lakmusowym tego, czy Chiny realnie będą chciały zwiększyć wzrost, zwiększyć udział konsumpcji w chińskim PKB, takim papierkiem lakmusowym będzie zawarcie wymagań dotyczących zwiększania konsumpcji na poziomie lokalnym, na poziomie prowincji w kryteriach awansu politycznego. To znaczy, chińska biurokracja, jeżeli powie się jej, że ma zwiększać PKB. To zwiększa PKB. Jeżeli czynnikiem awansu politycznego będzie wzrost konsumpcji, chińscy biurokraci będą stawać na rękach, aby tą, tą konsumpcję pobudzać. Tak, ponieważ na poziomie lokalnym mamy bardzo szeroki wachlarz instrumentów gospodarczych, które lokalne elity polityczne mogą wdrażać. Nie wszystko w Chinach jest tak scentralizowane, jakby się wydawało, jak często tutaj z tych przekazów medialnych to do nas dociera. Lokalni partyjniacy mają bardzo szeroką swobodę działania, jeżeli chodzi o kształtowanie krajobrazu gospodarczego, kształtowanie kierunków rozwoju gospodarczego poszczególnych prowincji. Pamiętajmy, że mówiąc o chińskich prowincjach, mówimy tak naprawdę o państwach europejskiej wielkości. Tacy, takie lokalne elity dysponują potężnymi zasobami, mają pod sobą często kilkaset milionów ludzi, którymi zarządzają i mają też szerokie pole gospodarczego manewru. Podsumowując, kolejna pięciolatka, piętnasta już, jest pewną kontynuacją czternastego planu pięcioletniego, jednak z większym postawieniem. Akcentów na budowanie, na kształtowanie niezależności technologicznej i niezależnego rozwoju, a z drugiej strony jest położony również mocny nacisk na to, aby nie tylko gonić liderów przemysłowych, ale wyznaczać pewne standardy, wyznaczać kierunki gospodarczego, gospodarczych przełomów i generować w Chinach pewne innowacje przełomowe. Które zapewnią Chinom pierwszeństwo w tym technologicznym wyścigu. Pierwszeństwo w technologicznym wyścigu przyłoży się na pierwszeństwo w gospodarczym wyścigu, a to sumarycznie da Chinom przewagę nad Stanami Zjednoczonymi, da Chinom przewagę w tej globalnej rywalizacji geopolitycznej o światowy prymat. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli podobał się Państwu mój dzisiejszy komentarz, zachęcam do zostawienia lajków, subskrypcji, napisania, co sądzicie o kolejnej pięciolatce w komentarzu. Zapraszam również do finansowego wspierania naszych działań. Link do różnych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego filmu. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego komentarza chińskiego i do usłyszenia.